Dzień dobry, Witold Janczak z tej strony. Dzisiaj, drodzy Państwo, jesteśmy na konferencji budowlanej, jednej z ważniejszych w kraju w tym roku, konferencji Instytutu Budownictwa Optymalnego. I chciałem Państwu przedstawić Adama Kleczewskiego. Dzień dobry, Adam.
Cześć, Wiciu.
Witam serdecznie. Adam, drodzy Państwo, jest osobą dosyć znaną w branży budowlanej, jest założycielem Instytutu Budownictwa Optymalnego, jest też jednym z ojców założycieli Akademii Budowy Domu, ale najważniejszą rzeczą, którą chciałem podkreślić, jest to, że Adam ma pewien pomysł na ściany. Ściany w domach jednorodzinnych. Jest to technologia tradycyjna, ceramiczna, natomiast sam pomysł jest bardzo wartościowy i warty zainteresowania. Adam, opowiedz co nieco o keramikplatte, bo o tym właśnie mówimy. O co chodzi i czemu ta technologia jest fajna i jakie ma zalety?
Jestem współzałożycielem Instytutu Budownictwa Optymalnego i współzałożycielem Akademii Budowy Domu, z Tobą zresztą też. Jeżeli chodzi o technologię keramikplatte, to nie do końca to jest w myśl tej obowiązującej nomenklatury technologia tradycyjna. Ona łączy, można powiedzieć, cechy technologii tradycyjnej z cechami technologii szkieletowych. Nie jest do końca ani jedną, ani drugą. Jest to takie kombo, można powiedzieć, taka hybryda trochę. Technologia już jest wdrażana od 2008 roku z przerwą na działania w Urzędzie Patentowym. Ta przerwa trwała 8 lat.
No właśnie, bo summa summarum uzyskałeś patent na tą ścianę, tak?
Tak. Od 19 roku albo od 2018, już w tej chwili nawet nie pamiętam, jest patent. Są wdrożenia od tego czasu, są budynki, które stoją, bardzo fajnie się to sprawdza. Natomiast inspiracją do powstania tej technologii, do powstania projektów wykonawczych, do wszystkich analiz był mur pruski, czyli konstrukcja budynku przenoszona przez drewno konstrukcyjne, tak można powiedzieć, wypełnienie ceramika.
Okej. A ta ceramika to konkretnie keramzyt.
Keramzyt. U nas keramzyt.
Właśnie coś więcej opowiedz, jak to ta ściana jest skonstruowana.
Tak, u nas keramzyt. Jest to jedyna technologia na świecie tego typu, z zastrzeżeniem patentowym RP, ale no wiadomo, że no, jak gdyby jesteśmy pierwsi, tak? Nawet jeżeli, znaczy nic mi nie wiadomo o tym, by ktoś produkował coś takiego gdzie indziej, ale gdyby zaczął, no to jesteśmy w stanie wykazać, że to my pierwsi składaliśmy do Urzędu Patentowego ten wniosek o zastrzeżenie, no i my pierwsi, i my mamy patent, więc jak gdyby ktoś może poza Polską gdzieś tam próbować coś robić, ale już nie bardzo może w Unii Europejskiej to opatentować, no bo jest uznane, że to jest nasz wynalazek. W ogóle cofając się do roku 2005, gdzieś w tych okolicach, kiedy ja uznałem, że nie chcę już mieć nic wspólnego z budownictwem, po wszelkich doświadczeniach z technologiami mokrymi, zacząłem się też zastanawiać gdzieś tam hobbystycznie, jakie technologie w ogóle są na świecie jeszcze, bo na pewno no, byłem już zrażony do technologii tradycyjnych, tych mokrych, z wielu powodów, ale to nie czas na taką dyskusję. Zacząłem analizować ofertę firmy Danwood, która to wtedy w tym czasie już była firmą mocno znaną, tak, która potrafiła bardzo szybko budować.
Szkieletowe, tak? Ściany.
To mnie ujęło, to mi się podobało, że oni są w stanie bardzo szybko taki proces realizacyjny przeprowadzić i to też była inspiracja, ta oferta tej firmy. Natomiast uznałem, że tam są braki technologiczne w kontekście, w tej ich ofercie, w kontekście takim, że po prostu jest to technologia powiązana gdzie też są wykorzystywane płyty przetworzone z drewna, klejone, OSB mówię, i generalnie to mnie, powiedzmy, zniechęcało.
Mówisz o OSB?
Ja wcześniejsze w ogóle doświadczenia miałem dużymi, powiedzmy, firmami generalnego wykonawstwa, w których pracowałem i tam płyta OSB służyła jako ogrodzenie budowy, ewentualnie można było z niej WC zrobić, tak? Nikt poważny
Powiedz ze względu na co, co jest takiego w płycie OSB?
różne są, znaczy przede wszystkim jest to materiał nietrwały, w sensie takim, że on na zmienne środowiskowe parametry jest nieodporny tak naprawdę. On oczywiście ma klasyfikację dostosowania, natomiast w realnym życiu, w realnym świecie, kiedy postawimy płytę OSB na dworze i tam przejdą 4 burze i 5 mrozów, to ona po prostu się rozwarstwia, puchnie, traci parametry bardzo szybko.
Spuchnie.
Więc jest niestabilna, jeżeli chodzi o parametry, nietrwała. Już pomijam kwestię taką, że zawiera czy nie zawiera formaldehydy, bo tu są jak gdyby różne płyty, różne stężenie, różne telepiszcze, ale generalnie materiał jest nietrwały. No i to mi nie pasowało jak gdyby w ofercie generalnie budynków szkieletowych i styropian mi nie pasował, bo po prostu jest to mocno przetworzony ropopochodny produkt, który generalnie jest szkodliwy dla środowiska. To też jest na oddzielne, wiesz, godzinę, dwie, trudny do utylizacji, no, mamy z tym problem generalnie na świecie, co widać coraz bardziej, nie musimy już jak gdyby się zagłębiać, ale wiemy, że on pływa w oceanach, pływa wszędzie, jest.
Trudny do utylizacji na przykład. Jasne. Tak. To czego wy używacie w takim razie do izolacji?
My używamy wełen skalnych, no i generalnie jak gdyby to spojrzenie w kierunku muru pruskiego i w kierunku oferty firmy Danwood dało taki pomysł, żeby stworzyć ścianę na bazie prefabrykatu, który to prefabrykat jednak będzie miał cechy ceramiki. No bo Polacy, Polska murem stoi, tak, musi być cegła czerwona, no i zainspirowani tym właśnie, tym murem pruskim, który trwały, który wspaniale łączy technologię drewna z technologią ceramiki, zaczęliśmy szukać rozwiązań.
Jasne. Tradycyjnie, tak, tak.
No i w pewnym momencie wpadłem na to, że doskonałym rozwiązaniem jest Liapor, produkt keramzyt firmy Liapor austriackiej wtedy, no to mówimy w tej chwili rok 2006, 2007 to był.
Ale wytłumacz proszę, z czego jest wytwarzany keramzyt, bo to myślę, że może widzów zainteresować.
Już mówię, to jest czysta ceramika, to jest glina po prostu, czyli krótko mówiąc, tak najprościej ma takie same cechy fizyczne jak cegła czerwona pełna.
Okej.
Natomiast no jest w formie gradacji takiego, powiedzmy, no, żwiru grubego, tak można powiedzieć, tak, o różnych średnicach. Niektóre te średnice się zagęszczają, niektóre się nie zagęszczają, trzeba go umieć też odpowiednio dobierać do różnych zastosowań. Natomiast istotne jest to, że jest wodoodporny, jest ognioodporny, jest, no, ciężko jest go zniszczyć, do tego jest bezwładny temperaturowo.
A słuchaj, no właśnie, to na czym polega w takim razie ta przewaga między tradycyjną cegłą, czy też pustakiem ceramicznym?
Znaczy ona przewaga, ona polega na tym, że keramzyt jest wyjątkowo bezwładny, on posiada taką strukturę mocno porowatą.
Mhm.
Możemy sobie to wyobrazić w ten sposób, że kiedy ziarno keramzytu włożymy do lodówki albo do zamrażarki, to zanim ono się schłodzi, to ono nie chce się schłodzić, ono nie chce wytrącić tej temperatury. Równie trudno jest je podgrzać, tak? Czyli ciężko jest je schłodzić, ciężko jest je podgrzać. A w ścianie, kiedy mamy taką przegrodę, no to jest o tyle to fajne, że jeżeli mamy już to źródło ciepła w pomieszczeniu w środku odpalone, na przykład podłogowe ogrzewanie, no to ten budynek się nie chce wychładzać, mimo tego, że rozłączymy na termostatach powiedzmy podłogówkę i on nie bardzo chce się nagrzewać od promieni słonecznych.
Czyli można powiedzieć, że jest bardziej stabilna temperatura wewnątrz, jak już nagrzejemy.
Tak, dokładnie tak. Ta stabilność jest na bardzo wysokim poziomie tak naprawdę, a to już widać wtedy, kiedy jest cały budynek zbudowany, kiedy zaczniemy go pomiarować. Okazuje się, że przy mrozach takich na przykład tam 10-15 stopni, kiedy mamy rozłączone na termostatach, już rozłączone ogrzewanie przy zadanej temperaturze na przykład 23 stopnie, to ten budynek o 1,5 stopnia, 2 stopnie przy rozłączonym ogrzewaniu tak zaczyna tracić temperaturę po 5-7 godzinach o takiej minimalnej wartości.
Czyli taka jest tam bezwładność, okej.
Taka jest ta bezwładność. Oczywiście tutaj też znaczenie mają na przykład okna. Jeżeli tych okien bardzo dużo zrobimy, no to troszeczkę jak gdyby się nam tutaj zniekształci, tak?
Jasne. Tak.
Ale mamy takie doświadczenia, takie budynki już stoją.
No i co to nam daje? No daje nam to to, że po prostu ta pompa ciepła efektywnie na załączonym nawet prądzie, powiedzmy, załóżmy jakaś sytuacja, tak? To znowu byśmy musieli długo o pompach ciepła rozmawiać.
Mhm.
Dzisiaj między innymi ty o tym mówiłeś, ale to jak gdyby się do tego też sprowadza.
Tak.
I ta bezwładność keramzytu dają to, że tak naprawdę my nie grzejemy ścian, bo on jest mocno bezwładny, grzejemy kubaturę powietrza. To jest raz. Nie chce on zwalniać tej temperatury ze środka. A druga sprawa jest taka też, że po prostu ta pompa ciepła, ona efektywnie w ciągu doby tak naprawdę sumarycznie to może pracuje 2 godziny. Bo jak ta temperatura spadnie na termostata, to ona później, wiesz, ona się trochę załączy, później tam popracuje, wiesz, 20 minut, 40 minut, dogrzeje z powrotem do tych 23 czy 4 zadanych stopni, znowu się wyłączy, znowu mamy 5, 6, 7 godzin spokoju, więc ona tam na dobę się włącza 4 razy.
To już długo trzyma. Trochę jak w termosie. Jasne.
Więc ona generalnie no przez to też zyskuje na, można powiedzieć, na trwałości ta pompa ciepła, no bo nie jest używana, wiesz, 24 godziny na 24, tak, dokładnie.
Roboczo godzin jest odpowiednio mniej. No dobrze, Adam, czyli...
I to jest to. Natomiast, no wiesz, no takie bezpośrednie jak gdyby cechy keramzytu, no to one już wynikają z kart technicznych producenta i powiedziane jest, że to jest klasyfikacja ogniowa 1, więc on się nie pali.
Jasne.
Powiedziane jest, że generalnie życie biologiczne w ogóle tam nie chce za bardzo funkcjonować, bo ta jego struktura nie pozwala tym grzybom czy tam rozwijać się w żaden sposób, nie sprzyja rozwojowi. Jest wiecznie suchy, buforuje wilgoć, czyli nawet jeżeli z premedytacją go zalejemy wodą jakąś, nastąpiłoby jakieś, nie wiem, wykroplenie wody, czy zalanie z łazienki, cokolwiek, tak?
Zalanie, dokładnie. No.
No to on bardzo szybko tą wodę zbuforuje, tak? I on nie traci swoich parametrów termicznych i parametrów wszelkich po kilku nawet zalaniach, kilkunastu, kilkudziesięciu, no bo jest wodoodporny. Nie? Czyli to nie jest taki problem jak z wełnami, czy z jakimiś mocno higroskopijnymi przegrodami, które mają problem z nasiąkliwością, z wilgocią, bo on bardzo szybko buforuje tą wilgoć. Tylko po prostu problem cały polega też na tym, że trzeba zaprojektować wtedy skrupulatnie wszystkie warstwy przegrody, bo to, że my mamy sam rdzeń ściany konstrukcyjnej z materiałów buforujących wilgoć, no to nie załatwi nam sprawy, jeżeli to pozaklejamy, stracimy jak gdyby tą paroprzepuszczalność, czy to buforowanie zamkniemy. Tak? No więc my stosujemy wełny. Generalnie stosujemy wełny skalne najczęściej, oczywiście te hydrofobizowane, fasadowe, posiadające aprobaty, te ciężkie wełny. I to jest taka kompilacja, można powiedzieć, keramzytu, Wełen, 70% ściany w przekroju tych materiałów to jest keramzyt, czyli cechy są ściany ceramiczne.
Ceramiczne. No dobrze, czyli tak z tego, co mówisz, Adam, to wnioskuję tak dla Kowalskiego.
Ceramiczne.
Korzyści to jest niewątpliwie to, że ściany są prefabrykowane, więc sama budowa, sam proces stawiania budynku jest szybki. To jest pierwsza zaleta. Druga zaleta jest taka, że sam materiał jest no, bioodporny, można powiedzieć, tak?
Tak.
Czyli jest odporny na tą korozję biologiczną.
Tak.
Ma bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o termikę, czyli kumuluje dużo ciepła i w ten sposób budynek
Może nawet nie nazwałbym tego, że on kumuluje, tylko on stanowi bardzo silną barierę dla zimnego strumienia powietrza, jak i dla ciepłego strumienia powietrza, tak?
zewnętrzny. Okej, czyli generalnie budynek stygnie dużo wolniej, mówiąc kolokwialnie, zimą.
Tak, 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 tak.
Jak to wygląda od strony finansowej dla inwestora? Czy to jest ściana tańsza, droższa od takiej klasycznej?
Ja powiem szczerze, że ja mam z tym problem, bo ja jak śledzę rynek, to ja mam wrażenie takie, trochę jest to moje subiektywne wrażenie, dlatego że analizować precyzyjnie wszystkie oferty na rynku, to wiesz, porównywać wszystkie składowe, to jest naprawdę, wiesz, ja staram się mówić naprawdę tak jak jest, tak?
Ciężko, tak.
Czyli jeżeli, moim zdaniem, jeżeli my tą przegrodę porównamy do podobnych materiałów, czyli na przykład będziemy porównywać do materiałów ceramicznych, na przykład porotermu, ale ten porotherm wykonamy też w tynkach jakiś no, lepszym, tak?
Okej.
Nie owiniemy tego porotermu styropianem, nie będziemy tam tylko też wełną.
Tylko też wełna jakoś izolacja. No porównywalnie, tak?
To jest to samo.
Okej.
Mogą być takie rozbieżności, takie jakieś tam, powiedzmy, niedopowiedzenia, bo my też przykładamy bardzo dużą wagę do wszystkich detali niepowiązanych z naszą technologią wcale, bo ktoś mi czasami też zarzuca, że my mamy drogą technologię, tak?
To znaczy?
Nie, bo my przykładamy się bardzo poważnie na przykład do projektowania fundamentów i powiem szczerze, te oferty nam wychodzą wysokie tych fundamentów w porównaniu z konkurencją, ponieważ mamy uwzględnione tam wszystko w bardzo bezpieczny dla inwestora sposób, no i to nie chce być tanie, tak? Jeżeli w ofercie są dziury, jeżeli są pewne rzeczy niepoliczone, przeoczone celowo lub niecelowo, no to wtedy ta oferta może się wydawać tańsza, ale jeżeli, więc jak gdyby summa summarum dzisiaj, no to mogę powiedzieć, że zakres deweloperski budowy takiego budynku w formule zaprojektuj i zbuduj to jest od 6 tysięcy netto plus VAT 8%, jak wiesz, za metr kwadratowy powierzchni pod dachem.
Jasne. Okej.
Bardzo łatwo zrobić tak, żeby to było 8 tysięcy, bo jeżeli będziemy mówić na przykład o budynku parterowym, wstawimy większe okna, pojawią się Większe jak gdyby trudności konstrukcyjne do rozwiązania i tak dalej, i tak dalej.
No jasne. Tutaj jest dużo
Łatwo tutaj zrobić 8 tysięcy. Ja to mówię wprost, że to jest, wiesz, także nie opowiadam takich rzeczy, <laughs> że zaczynamy z ceną 3,5, że to jest deweloperski zakres, a później się okazuje, że on wcale nie jest deweloperski, lub że, nie wiem, przyjąłem w moim rozważaniu płytę fundamentową 15 cm, której się nie stosuje nigdy, tak, tylko w pierwszych ofertach, nie?
Jasne. Jasne, czyli rozwiązanie albo dobre jakościowo, albo w ogóle.
Więc tak, dokładnie.
Mówiąc kolokwialnie, wprost.
Nie, znaczy tak jak powiedziałem Ci na początku rozmowy, rok 2005 mój to był rok taki, gdzie ja się zastanawiałem, czy nie porzucić branży.
Rozczarowań. No, okej.
I powiem szczerze, gdybym miał dalej tkwić w przyzwyczajeniach branżowych powszechnie znanych, po dwóch dniach naszej konferencji, trzech właściwie, tak już w tej chwili mogę to śmiało powiedzieć, to ja już bym w tej branży nie był, bo ja już bym zmienił, jak gdyby, ponieważ wiesz, no te wszystkie aspekty związane z technologiami mokrymi, sposób podejścia do tego i tak dalej.
Trzech.
Uważam, że w pracy zawodowej musimy mieć trochę chociaż przyjemności, tak? Jeżeli to są same kłopoty, same problemy i same jak gdyby, no nie wiem, same kłody pod nogi i jeszcze zagadnienia, z którymi się zmagamy, są niemierzalne, tak?
Zgadza się.
Bo każdy jest indywidualny, ceny się nie da ustalić w procesie i za każdym razem są problemy, wiesz, z inwestorem takie wspólne jak gdyby, tak? Że stajemy przed czymś, czego nie przewidzieliśmy, bo to przestaje być przyjemne.
Tak.
No i dlatego jak gdyby ja, wiesz, szukałem rozwiązania, gdzie będziemy budować szybko, gdzie to będzie policzalne, gdzie będą to parametry budynku naprawdę zeroenergetycznego, gdzie to będą materiały nisko przetworzone, niechemiczne, gdzie jeżeli mówimy o ekologii, to dobrze, no już niestety nie będę opowiadał, że to jest jakieś tam hiperekologiczne, ale jest blisko tej ekologii, tak, że stosujemy te rozwiązania z jakąś tam chemią, ale naprawdę tam tylko, gdzie jest absolutnie mus, tak?
Jasne.
A mimo wszystko możemy dać na rynek długą gwarancję, bo te produkty nisko przetworzone są dobre jakościowo, tak? No i udało się po prostu.
Super.
Udało się, wiesz, później był ten patent i jak gdyby później się okazało, że mamy budynki zbudowane, Andrzej mówi blisko zera energetycznego, bo on dosłownie jak gdyby to interpretuje. My mamy budynki, które mają zużycie 6 kWh metr kwadrat razy rok, bliskie zera, ale tak naprawdę to są parametry o połowę lepsze niż w budynku pasywnym, który jak wiesz od 15 jest akceptowany.
Bliskie zero. No faktycznie, jest bliskie. Jasne. 15 kWh nawet.
No więc my już mamy zbudowane, nie w projekcie, tylko zbudowane, wiesz, budynki, gdzie wychodzi 6. No więc one są, wiesz, według tej nomenklatury jak gdyby takiej przyjętej, to one są zeroenergetyczne. Natomiast do dosłownego, wiesz, choć, no tak, no to jest kwestia, no nie wiem, no być może baterii, tak?
Jasne. Nominalnego takiego, tak. Adam, bardzo Ci dziękuję za pogaduchy.
Nie? Ja bardzo dziękuję.
Widzicie, drodzy Państwo, to jest człowiek z pasją bez dwóch zdań. Widać, że wierzysz w to, co robisz. Życzę powodzenia, trzymam kciuki i do zobaczenia na następnej konferencji, pewnie niebawem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.